Wielkanoc w Ukrainie jest świętem oczekiwanym, ponieważ daje ludziom nadzieję na nowe, odradzające się życie, nadzieję na zwycięstwo dobra nad złem. W tym roku wyznawcy wszystkich istniejących tu kościołów obchodzą Wielkanoc równocześnie, zapełniają się świątynie, wierni gromadzą się na ekumenicznych nabożeństwach. Dla naszych rodaków to okazja, aby przeżyć te dni wspólnie z sąsiadami, ale też czas na pielęgnowanie tradycji przodków. W Kamieńcu Podolskim wszystkich łączy Droga Krzyżowa, która odzwierciedla ból i cierpienie umęczonego wojną kraju.
Dzisiaj tak smutne święta, ciężkie święta, bo cały czas dochodzą wiadomości z frontu, że zabili, zabili, zniszczyli. Ja tak proszę Pana Boga, Pana Jezusa, żeby te święta byli zwycięstwem nad tym diablem, który przyszedł dzisiaj do naszego kraju i niszczy, wszystko pod rząd niszczy. Wielkanoc to jest zwycięstwo dobra nad złem. To jest zwycięstwo Chrystusa nad diablem, nad grzechem, nad śmiercią. To cierpienie, ten ból jednoczy te serce.
Кожного року ми проходимо цю хресну дорогу, не тільки католики, і православні, і протестанти.
Każdego roku uczestniczymy w tej drodze krzyżowej. Spotykamy tu nie tylko katolików, ale też prawosławnych i protestantów.
Ми тут збираємось і по вулицям старого міста проходимо цю хресну дорогу.
Zbieramy się w tym miejscu i procesja z krzyżem podąża ulicami Starego Miasta.
Я не католік, я православна, українська церква.
Nie jestem katoliczką, tylko wyznawczynią prawosławia, podporządkowaną cerkwi ukraińskiej.
І я не так довго, як мої колеги, ходжу на цю хресну дорогу.
Przychodzę tu krócej niż moi przyjaciele, może od pięciu lat, ale teraz jest to dla mnie szczególnie ważne, bo mój syn przebywa na froncie.
Може, років п'ять-сім. Але в мене син воює, і я йду за всіх військових,
Modlę się za wszystkich żołnierzy, którzy walczą o Ukrainę.
які воюють, які в полоні, які загиблі, за дітей.
Zanoszę błagania za tych, którzy są w niewoli i za dusze ofiar wojny.
Так само за дітей, не тільки загиблих, і щоб здоров'я нашим дітям, і щоб вони дочекалися миру і відбудовували нашу Україну батьківщину.
Oby nasze dzieci doczekały pokoju i odbudowały swoją ojczyznę. W tej intencji idę.
За це ми йдемо.
Każdego roku mamy to, tę okazję modlić się wspólnie, katolicy, prawosławni, protestanci. To bardzo ważne, ponieważ to jednoczy wszystkich i mamy okazję modlić się za Ukrainę, za pokój w Ukrainie. I to jest ta droga krzyżowa wszystkiego narodu. Pan Jezus jakby cierpiał w ranach narodu ukraińskiego.
W ogóle pochodzę z Kamieńca, się urodziłam tu, ale mąż najpierw, a potem ja wyjechaliśmy na studia do Polski i mieszkamy już w Polsce sześć lat. Dzieci nam się urodziły też w Polsce, mam syna i córkę, więc tam na razie mieszkamy, a przyjechałam dzisiaj, nie dzisiaj, czyli parę dni temu do taty, który akurat wrócił, bo był na, na jak to się mówi, w wojsku. I teraz ma wolne i przyjechałam po prostu się spotkać.
Час збирати каміння, час розкидати каміння, на все є свій час.
Jest czas na gromadzenie kamieni i czas rzucania tych kamieni w stronę wroga.
Був час, коли ми будували музей і говорили про ті репресії, про того ворога, який фактично ніколи не дає нам жити.
Nie tak dawno zajmowałem się tworzeniem w Kamieńcu Muzeum Ofiar Sowieckich Represji.
Але прийшов час вказати їм на двері і повернути історичне ім'я того ворога.
Ten wróg gnębi nas od wieków. Nadszedł czas, gdy trzeba pokazać mu drzwi, by odszedł do siebie.
Де-факто з вересня місяця я в прикордонній службі України, Донецька, Краматорська, бере участь в різних військових операціях, Вовчанськ, Покровськ і інші.
Ponad pół roku jestem żołnierzem, walczę w najtrudniejszych miejscach, pod Kramatorskiem, koło Wołczańska na odcinku pokrowskim. W tych gorących miejscach moja jednostka stara się zatrzymać wroga.
Так як прийшов вже якийсь такий термін, то командування дав відпустку двохтижневу, і тепер маю таку можливість бачити внуків, дочку.
Mój dowódca dał mi dwutygodniową przepustkę, bym mógł spotkać się z córką, a przede wszystkim z wnukami.
Ора ет лабора.
Módl się i pracuj.
Молитва і робота.
Wsparcie modlitewne jest nam potrzebne, bo tak bezwzględnego wroga trzeba niszczyć wszelkimi sposobami.
Молитва потребує, бо так просто ворога, який потужніший, не здолати.
Zawsze pamiętam, jak byłam dzieckiem, zawsze uczestniczyłam właśnie w tej drodze krzyżowej. To też jakby dobre wspomnienie, spotkanie z moimi przyjaciółmi w ogóle. To jest to, jest to, co właśnie mi brakuje, za, za czym tęsknię. Kamieniec to nie jest do końca już mój dom, ale w Polsce się nie czuję jakby w domu. Jest, jestem tak by jakby pomiędzy. Więc to jest właśnie życie w emigracji.
Bo krzyż to klucz do nieba.
Nasz naród jest zmęczony tą, tą wojną i teraz my nie wiemy, czy my jesteśmy sami, czy nam ktoś pomoże. To bardzo straszne i my nie wiemy, co będzie jutro. I teraz osobliwa Droga Krzyżowa. Modlimy się o pokoju, o zwycięstwu i o wszystkich naszych żołnierzy, o wszystkich naszych wojskowych.
Молімось за усіх капеланів та медпрацівників, які лікують рани, завдані війною, щоб Господь укріпив їх серця та дав сили рятувати життя іншим.
Modlimy się za kapelanów i ratowników medycznych, którzy opiekują się naszymi żołnierzami, lecząc rany duszy i ciała. Niech Bóg da im siły potrzebne do ratowania innych.
Але будь-хто є
Są wśród nas tacy, którzy mogą podzielić się tragicznymi wspomnieniami.
І можемо, можете дати свідоцтво.
Звичайно, молитва підтримує кожного військового, коли знаходиться там.
Modlitwa potrzebna jest każdemu żołnierzowi.
І молитва допомагає.
Ona pomaga. Los sprawił, że jestem dzisiaj z wami.
Але навіть я не знаю, якби час не був біля мене док, чи я був би разом з вами зараз, медикам, зараз які на фронті, які спасають життя наших хлопців.
Tylko błyskawiczna pomoc ratownika medycznego ocaliła mi życie. Dziękuję wszystkim medykom, którzy na froncie ratują życie naszych chłopców. Jestem też wdzięczny naszym frontowym kapelanom.
Звичайно, капеланам, які також підтримують нас духовно.
Chwała Ukrainie!
Слава Україні!
Вона не потрібна нікому, та війна. Дуже багато людей гине, як з одної, так і з другої сторони.
Ta wojna nikomu nie jest potrzebna. Ludzie giną bez sensu, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Також пішов добровільно на початку війни, попав одразу в автомобільну роту, а потім роту розформували, і я попав в вогнеметний взвод.
Do walki zgłosiłem się na początku wojny. Trafiłem do służby samochodowej, byłem kierowcą. Potem jednostkę rozformowano i przeniesiono mnie na pierwszą linię frontu. Walczyłem pod Chersoniem, w Donbasie, koło Zaporoża.
Починали з Херсонської області, звільняли, потім Донецька і Запорізької області я вже повернувся додому.
Na skutek odniesionych ran zostałem zwolniony do domu.
З моїх хлопців дуже мало залишилося в живих, тих, що ми починали раз.
Z mojej jednostki mało kto przeżył.
Бувало таке, як приходять нові поповнення, то навіть до бліндажа не встигали доходити.
Zdarzało się, że nowo zmobilizowani ginęli, zanim dotarli do okopów.
Ті, які називали нас єдиновірними і єдинокровними братами, які кричали нам «Осанна», сьогодні покривають нас бомбами.
Ci, którzy nazywali nas braćmi jednej krwi, wołali Hosanna, teraz zasypują nas bombami. Ci, którzy głosili, że jesteśmy jednym narodem, stali się bezwzględnymi wrogami.
Ті, які казали, ми один народ, стали нашими великими недругами. Ми розділені різними церквами, юрисдикціями, як завгодно це можна назвати.
Co prawda różnimy się tutaj przynależnością do różnych kościołów, ale Chrystus cierpiał na krzyżu nie za jedną osobę, ale za wszystkich nas, razem.
Біди, час тривоги, час страшної трагедії єднаймося заради того, хто приніс себе в жертву.
W tych dniach wspólnej tragedii jednoczymy się, by pokazać, że ofiara Jezusa nie była nadaremna.
Єднаймося заради нашої батьківщини багатостраждальної країни.
Jednajmy się, by ocalić naszą ojczyznę, Ukrainę, aby ocalić nasze życie.
Єднаймося заради життя.
O tej pieśni trzeba powiedzieć, że ona brzmiała tu od wieków, bo prawie ponad sześćset lat ta świątynia tutaj i zawsze w różnych dziejach jednak my się, czy inni nasi przodkowie tutaj bronili, czekali na zwycięstwo pod skrzydłem Matki Boskiej, którą tu wszyscy przed nami widzimy. Mamy i nadzieję, że i tym razem tak samo będzie.
Jakieś kropelkę krwi świętej Polski w sobie mam i kiedy byłam w Polsce kilka, kilkakrotnie, to zawsze granice przekraczam z bardzo takim dziwnym wyczuciem w sercu: Matko Polsko, ja wróciłam. Chociaż jestem narodzona tu. Ale kiedy wjeżdżam do Polski właśnie, kiedy jestem tam, to przyjmij mnie Matko Polsko. Nie wiem dlaczego, ale tak to jest. W tych latach dziewięćdziesiątych, kiedy przyszłam właśnie do kościoła, to miałam taką radość poznania tego starego kościoła polskiego, tych księży, którzy przyjechali do nas na misję. Teraz mamy msze w różnych językach, najwięcej po ukraińsku oczywiście, mamy pieśni przetłumaczone, mamy, ale ta, ta pamięć o dobrym, starym polskim kościele to, to coś pięknego, dzięki której wiara przetrwała na tej ziemi.
Нинче вербна неділя.
Dziś jest Palmowa Niedziela.
Ми всі сім'єю прийшли до костьолу посвятити лозу.
Przyszliśmy do katedry całą rodziną, aby poświęcić wierzbowe gałązki.
Печемо паску в п'єці.
Lubimy te rodzinne święta.
Це сімейна традиція, сімейний рецепт.
Pieczemy wielkanocne baby zgodnie z recepturą naszych przodków.
У мене мама і бабуся.
Pilnują tej tradycji moja mama i babcia.
В п'єцу печемо святу Пасху.
Ważnym elementem Wielkanocy jest nocne czuwanie w katedrze i oczekiwanie na cud zmartwychwstania.
І потім йдемо на ніч на святу службу до катедри.
Wielkanoc jest dla nas bardzo ważna. Daje nam nadzieję na lepsze dni. Długo przygotowujemy się, aby świętować z całą rodziną.
W rodzinie to było zawsze na pierwszym miejscu. Modlitwa po polsku, czytanie po polsku, książki polskie. I tak przekazało się nam.
Święta też są polskie.
Tak, Katolickie, <laughs> ale w polskim takie tradycje, tak.
Чекаємо на Ісуса.
Czekamy na Jezusa.
Сьогодні Він входить в Єрусалим, і це велике свято для нас.
Dzisiaj jest rocznica Jego wjazdu do Jerozolimy. Mamy nadzieję, że to symbol nadchodzącego zwycięstwa.
Ми разом з ним надіємося, що цей вхід в Єрусалим принесе в нашу, на нашу країну, нашу Україну мир.
Prosimy Boga o pokój. Jemu zawierzamy każdy dzień i każdą godzinę naszego życia. Oby ta Wielkanoc zbliżyła nas do końca wojny.
Ми і так ніби стараємося мати мир в серці, але ну, є ворог і, на жаль, йде війна.
Pragnienie tego mamy w sercu, choć dookoła jeszcze panoszy się wróg i cierpią niewinni ludzie.
Молимо Бога про мир. Це нас сьогодні найголовніше для нас, для українців.
Czekamy na ten dzień, kiedy zapanuje u nas pokój, a wam dziękujemy za pomoc i wsparcie.
І дякуємо вам за допомогу і за підтримку. Bardzo dziękuję.
Зараз саме основне, готуємося до пасхальних свят. А так, і сьогодні, бачите, яке свято велике по всіх храмах, багато людей.
Przygotowujemy się do tych świąt w atmosferze smutku. Dziś we wszystkich kościołach obchodzona jest Palmowa Niedziela, ale dla mnie najważniejsze są święta Zmartwychwstania.
Як завжди, вдома, з родиною, трошки в костелі з вечора.
Jak zwykle będziemy w domu z rodziną, pójdziemy do kościoła, tak jak każdego roku.
Так як завжди. Ми вам дуже дякуємо за підтримку, за тепло, яке ви нам несете.
Wam, Polakom, dziękujemy za wsparcie. Cieszymy się, że o nas nie zapominacie i stale nas odwiedzacie.
Дуже приємно, що ви за нас не забуваєте і постійно у нас, ви вже в нас як рідні, як родина наша.
Jesteście już jak krewni, jak nasza rodzina.
Wielkie podziękowanie za wsparcie, za modlitwę, za to, że jesteście z nami i czujemy to, naprawdę to czujemy, że nie jesteśmy porzuceni, chociaż nie wiemy, czy będzie jutro, czy, czy obudzimy się jutro w wolnym kraju, czy nadal będziemy pod okupacją, czy będziemy wsparci innymi krajami. Ale tak naprawdę odczuwamy pomoc, szczególnie z Polski. Zawsze jesteście z nami. Szczególnie w te święta będziemy się dzielić jajkiem i będziemy dziękować Bogu, że mamy takich rodaków, że mamy na kogo położyć tą nadzieję. Bóg Święty zapłać wszystkim.
Kamieniec тут święta, nadzwyczajne święta, bo tu, jak było powiedziano, przedmurze chrześcijaństwa, tu widać ten duch polski, duch Polaków. Oni przekazują z pokolenia w pokolenie tradycję polską i te święta polskie, to to jest coś nadzwyczajnego. Ja widzę, nawet do mnie przyjeżdżają z różne ludzie, osoby no, z władzy. I jeżeli my to okazujemy, to co robimy po polsku, to do nich przemawia. Ja no, życzę dla wszystkich Polaków na całym świecie, szczególnie w Polsce, żeby pamiętali zawsze o swoim korzeniu, przekazywali też to tradycję, to wiarę, żeby ona nie poszła w zapomnienie, że gdzie by my nie byli, na jakim zakątku ziemi czy świata, ale żeby pamiętali, że my jesteśmy Polakami i żeby my no, zawsze mogli promieniować dobrocią, wiarą, nadzieją i miłością do każdego człowieka.